Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej lidera Solidarnej Polski, prezesa Zbigniewa Ziobro. Szanowni Państwo, dzisiaj kolejna odsłona walki Solidarnej Polski o uczciwe państwo. Kolejna odsłona naszej działalności antykorupcyjnej. Oddaję głos panu prezesowi. Bardzo proszę, panie prezesie.
Drodzy Państwo, nie jest tajemnicą, że sytuacja na polskiej wsi jest coraz trudniejsza. Ludziom żyje się coraz gorzej. W dobie kryzysu coraz więcej młodych ludzi, poszukując pracy, wyjeżdża za granicę. Tym bardziej jest rzeczą doniosłą, aby dbać o to, by pieniądz publiczny nie wypływał do lewych kieszeni, lewych działaczy jakichkolwiek stronnictw politycznych, w tym Polskiego Stronnictwa Ludowego. Nie przypadkiem wymieniam tutaj Polskie Stronnictwo Ludowe, bo przecież nie kto inny, ale to właśnie rzetelna praca dziennikarzy śledczych, za co jestem niezmiernie wdzięczny, pokazała rozmiar uwikłań w nieuczciwe przedsięwzięcia środowiska związanego z działaczami Polskiego Stronnictwa Ludowego. Afera Elewaru, afera związana z Agencją Rynku Rolnego, ale też i z innymi agencjami, które w tle pojawiają się, Agencją Modernizacji i Restrukturyzacji Rolnictwa, Agencją Nieruchomości Rolnych, gdzie w tle pojawiają się również informacje o poważnych nieprawidłowościach wymagających zapewne wyjaśnienia. To wszystko razem, mieliśmy nadzieję, zostanie wyświetlone. Premier Donald Tusk blisko pół roku temu złożył publiczną obietnicę, że ta rzetelna praca dziennikarzy śledczych, która obnażyła nieprawidłowości w sferze działania Agencji Rynku Rolnego i działaczy P S L u wysokiego szczebla, którzy zamiast służyć dobru publicznemu, służyć rolnikom, służyć ludziom zamieszkałym na polskiej wsi, służyli swoim własnym interesom, intratnym posadkom, wyprowadzeniu pieniędzy na nieuzasadnione pensje, zatrudnianiu działaczy tylko dlatego, że są działaczami Polskiego Stronnictwa Ludowego bez jakichkolwiek kwalifikacji merytorycznych i próbą wyprowadzenia na rozmaity sposób pieniędzy, a nawet, jak słyszeliśmy, słynnych taśm tak zwanych Serafina, działacza P S L u, próbą uwłaszczenia się na majątku państwowym, na majątku publicznym służącym polskiej wsi przez działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego. I mija pół roku niemal. Za kilka dni mamy okrągłą, można powiedzieć, rocznicę ujawnienia tych aferalnych wydarzeń. I co? Co z wyjaśnianiem tych spraw? Nic. Sprawy ucichły. Sprawy zostały gdzieś, można powiedzieć, zamiecione, jak to jest w naszej rzeczywistości, codziennością pod dywan i nic się nie dzieje. Nie są wyjaśniane kulisy tych bulwersujących w swoim czasie całą polską opinię publiczną wydarzeń. I Solidarna Polska jest po to, aby na to nie pozwolić, aby wspólnie i z, z wszystkimi zainteresowanymi w ujawnieniu mechanizmów patologii w polskim życiu publicznym, aby wspólnie też z tymi dziennikarzami śledczymi, którzy pokazywali te mechanizmy patologiczne, jakie funkcjonują w agencjach rynku rolnego, gdzie pieczę polityczną i odpowiedzialność za patologię i korupcję sprawują politycy Polskiego Stronnictwa Ludowego, by to ukrócić w imię interesu ludzi, którzy mieszkają na wsiach, w imię interesu polskich rolników, których sytuacja jest często nie do pozazdroszczenia, o których trudnym losie i trudnym życiu, bardzo ciężkiej pracy działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego, ci z najwyższego szczebla, kompletnie zapominają. Bo czym, jeśli popatrzymy, zajmuje się dziś pan prezes Piechociński? Robieniem rozmaitych gestów, uprawianiem P R-u, rozdawaniem cukierków, ale najmniej, wydaje się, interesują go problemy ludzi mieszkających dzisiaj na wsi, perspektywy dla dzieci, żeby tam zostawały, by znajdowali perspektywę dalszego życia. I dlatego jest niezwykle rzeczą gorszącą, jeżeli dowiadujemy się, że działacze P S L u, którzy tak wiele na ustach mają spraw związanych z polskim rolnictwem, jednocześnie nie wahają się przymykać oko, tolerować, a nawet współtworzyć, w jakiejś mierze przecież są za to odpowiedzialni, przynajmniej politycznie, system nepotyzmu, system szeroko rozumianej korupcji, który żeruje na polskich rolnikach, żeruje na polskiej wsi, bo żeruje na instytucjach, które zostały powołane po to, aby służyć polskiemu rolnictwu, polskiemu rolnikowi, który, który przecież w niełatwej sytuacji konkurencyjnej musi konkurować z rolnikami z krajów Europy Zachodniej, otrzymujących znacznie wyższe wsparcie w postaci dotacji do produkcji rolnej. To, drodzy Państwo, wymaga zdecydowanych działań. I dlatego po pół roku od ujawnienia afery tak zwanych taśm Serafina, pół roku od ujawnienia afery z Elewarem, pół roku od ujawnienia nieprawidłowości i patologii w Agencji Rynku Rolnego, ale też, jak doświadczenie pokazuje, w innych agencjach kontrolowanych przez polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego, Solidarna Polska upomina się o interesy polskiej wsi. Solidarna Polska upomina się o uczciwość dla polskich rolników. I będziemy domagać się, by zajęła się tym w sposób transparentny, jawny komisja śledcza, którą właśnie w dniu dzisiejszym złożymy do Prezydium Sejmu, prosząc, aby wniosło tą komisję pod obrady polskiego parlamentu. Nikt nie może uciekać od uczciwości, nikt nie może uciekać od transparentnego przejrzenia patologii, które zostały przecież upublicznione i nikt nie może zakwestionować, że one przecież stały się faktem za sprawą tych relacji medialnych i ujawnienia też tych kaset. Przypomnę też w swoim czasie prowokacje dziennikarskie, które były wymierzone w funkcjonowanie tej agencji kontrolowanej przez działaczy wysokiego szczebla Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy ujawnili mechanizm nepotyzmu, gdy podszywając się pod działaczy wysokiego szczebla Polskiego Stronnictwa Ludowego, dzwonili do poszczególnych agencji, prosząc o załatwienie pracy. Bez kwalifikacji, z pominięciem konkursów. Wszystko było do załatwienia od ręki, jak tylko miało się polityczne plecy. A to przecież o uczciwość dla polskich rolników chodzi, a nie o plecy. Chodzi o to, aby polscy rolnicy, młodzi ludzie na polskich wsiach mieli perspektywy. Nie tylko dlatego, że są działaczami takiej lub innej partii, tylko dlatego, że są ludźmi gotowymi do rzetelnej, ciężkiej pracy, dlatego, że mają kwalifikacje, żeby była przed nimi przyszłość. A co się dzieje tak naprawdę poza pustosłowiem strony działaczy P S L-u, a w ślad za tym też i Platformy Obywatelskiej, widzimy świat patologii, obraz nędzy i rozpaczy, w tym sensie, jeżeli chodzi o nędzę, jeżeli chodzi o kategorie moralne odpowiedzialnych urzędników i polityków za stan polskiej wsi i wsparcia dla polskiego rolnictwa. Tak naprawdę wsparcie jest, ale dla interesów własnych działaczy. Tam są wyprowadzane pieniądze. Dzisiaj cała Polska się cieszy z tego powodu, że udało się zebrać wiele pieniędzy w ramach Wielkiej Orkiestry w dniu wczorajszej na zacne społeczne i medyczne cele. Ale porównajcie Państwo choćby publikację Pulsu Biznesu, który obliczył, że tylko ta górka, można powiedzieć, wierzchołek góry lodowej, jeśli chodzi o działaczy P S L-u, jeśli dać wiarę oczywiście obliczeniom tejże gazety, to koszta, jakie ponosi podatnik, rzędu stu kilkudziesięciu milionów złotych. Sto kilkadziesiąt milionów złotych. Tak łatwo było to policzyć. Za chwilę tutaj pan, do tego odniesie się jeszcze pan poseł Patryk Jaki. Krótko mówiąc, Polska, zwłaszcza w dobie kryzysu, kiedy brakuje pieniędzy na sprawy podstawowe, kiedy polska wieś wymaga doinwestowania, nie może godzić się na wyprowadzanie gigantycznych pieniędzy na działacz, na działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego czy środowisk związanych z Polskim Stronnictwem Ludowym. Nie może godzić się na nepotyzm, nie może godzić się na rozmaite praktyki oszukańcze czy szeroko rozumiane korupcyjne. Dlatego też Solidarna Polska zgłasza ten wniosek i mamy nadzieję, że nowe kierownictwo Polskiego Stronnictwa Ludowego z panem prezesem Piechocińskim będzie pierwszym ugrupowaniem, które poprze tą komisję, bo jeśli serio traktować słowa pana prezesa Piechocińskiego, że chce nowego otwarcia w P S L-u, to nie da się w ogóle mówić poważnie o nowym otwarciu bez poważnego potraktowania najcięższych zarzutów, jakie Polskiemu Stronnictwu Ludowemu zasadnie zostały postawione przez polskie media, mianowicie kwestii nieuczciwości, nepotyzmu i korupcji, szeroko rozumianej politycznej korupcji, która uderza w interesy polskich rolników, zwykłych rolników, mieszkańców wsi. Oczekujemy więc poparcia naszego wniosku przede wszystkim w pierwszej kolejności przez kierownictwo Polskiego Stronnictwa Ludowego z panem Piechocińskim. To będzie dowód rzeczywiście realnej zmiany. To będzie dowód chęci oczyszczenia tego środowiska z ludzi, którzy z polityką i z, i z polskimi urzędami, polskim państwem nie powinni mieć nic wspólnego, a nie mała gromadka tych działaczy wysokiego szczebla pełni tam taką rolę raczej jak czerpiących, żerujących na, na sytuacji polskiej wsi niż cokolwiek wnoszących na rzecz rozwiązania problemów tego bardzo, bardzo istotnego i ważnego środowiska, którym przecież, jeżeli chodzi o obszary wiejskie, mieszka blisko czterdzieści procent Polaków. To może tyle tytułem wstępu. Jeszcze raz pokazuję Państwu ten wniosek. Ten wniosek ma też za zadanie zbadanie, co przez te pół roku zrobiły organa ścigania, aby wyjaśnić te nieprawidłowości, bo chcemy ocenić, czy premier Donald Tusk serio potraktował Polaków, kiedy obiecywał, że ta sprawa zostanie gruntownie do cna wyjaśniona.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Szanowni państwo, P S L wielokrotnie mówiło, że chce się troszczyć o instytucje rodziny. Tymczasem Solidarna Polska ma dowody, że P S L owszem troszczy się, ale tylko o swoje rodziny. Chciałbym państwu przedstawić tak na szybko zebraną listę wstydu, listę hańby, listę patologii Polskiego Stronnictwa Ludowego. Szanowni państwo, P S L na drugie imię powinno mieć nepotyzm. To lista działaczy również związanych rodzinnie z P S L-em, którzy są zatrudnieni, żerują na spółkach Skarbu Państwa. Proszę bardzo. To jest, oj, przepraszam, to jest lista, to jest,
Możemy tak długo rozwijać pewnie.
można było bardzo długo rozwijać. Około tysiąca działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego. Szanowni Państwo, prezes Solidarnej Polski przed chwilą powiedział, dzisiaj cieszymy się, znaczna część Polski cieszy się, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zebrała czterdzieści milionów złotych. Te etaty kosztują Polskę sto czterdzieści milionów złotych. Taka jest prawda o P S L-u. Dlatego Solidarna Polska w ramach wielkiej akcji antykorupcyjnej, której zwieńczenie w styczniu będzie dwudziestego szóstego stycznia na wielkiej konwencji o uczciwą Polskę, nie pozwoli na to, aby P S L dłużej żerował na polskich, na polskich zwykłych rodzinach, które są biedne. Dziękujemy bardzo. Bardzo prosimy o pytania.
Dzień dobry, Kamila Biedrzycka-Osica, T V P Info. Panie pośle, powiedział pan, że dziś ten z-, wniosek zostanie złożony do Laski Marszałkowskiej. Z tego, co się orientuję, to do prezydium, przepraszam, uchwała w tej sprawie powinna mieć czterdzieści sześć podpisów, żeby w ogóle można było ją złożyć.
Prezydium.
Waszych posłów jest siedemnastu, czyli brakuje dwudziestu dziewięciu podpisów. Od kogo chcecie je dzisiaj zebrać?
Panie redaktor, są dwa tryby zgłoszenia wniosku o komisję śledczą. Jeden z nich przewiduje podpisy wymienionej liczby posłów, które mhm. pani była uprzejma przywołać. Druga z dróg to jest wniosek złożony przez Prezydium Sejmu, które ma ten tytuł, aby niejako z urzędu zgłosić wniosek o powołanie komisji śledczej. No, biorąc pod uwagę naturę sprawy, poważne racje, argumenty, jakie przedstawiliśmy we wniosku, jestem przekonany, że Prezydium Sejmu nie będzie kierowało się partykularnym interesem kolegów partyjnych z P S L, ale tą uchwałę przedłoży celem głosowania w Sejmie. Jeśli byłoby inaczej, no to wtedy oczywiście naszym zadaniem byłoby zwrócić się do innych klubów, by wspólnie te głosy zebrać. Teraz jestem jednak no, Przynajmniej to chce mieć pozytywne nastawienie do woli Prezydium Sejmu wyjaśniania spraw patologii, które zbulwersowały w swoim czasie polską opinię publiczną, a które nie zostały wyjaśnione zgodnie z obietnicą wcześniej złożoną przez premiera i mam nadzieję w związku z tym, że prezydium wywiąże się z swojego obowiązku, bo to jest w mojej ocenie w tej sytuacji obowiązek Prezydium Sejmu i tą uchwałę przedłoży. Jeśli tak się nie stanie, to wtedy oczywiście podejmiemy kroki, by te podpisy zebrać.
A czy w tej sprawie już podjęliście panowie jakieś rozmowy z członkami pozostałych klubów parlamentarnych? No bo prezydium składa się z przedstawicieli klubów parlamentarnych, P S L, Platforma Obywatelska, PiS już wiadomo, że w ogóle nie będzie popierał tego pomysłu. Rozmawialiście już z kimkolwiek na ten temat?
Pani redaktor, w sprawach oczywistych to oczywistość argumentów jest wystarczającym i jedynym koniecznym, jeśli, nie wiem, czy mogę odpowiadać, pani redaktor, tak?
No bo tutaj dyskutujemy na temat kolejnego pytania.
Jedynym, jedynym, bo widziałem, że pani rozmawia, więc nie chciałem, nie chciałem być nie, nieuprzejmy.
O panie pośle, naprawdę nie trzeba być takim złośliwym.
Nie chciałem być nieuprzejmy.
Proszę kontynuować.
W każdym razie, odpowiadając na pani pytania, uważamy, że wobec oczywistości zarzutów, które są opisane w tym wniosku, to właśnie te racje same przez się powinny przekonać każdego uczciwego posła, każdą uczciwą partię do poparcia wniosku o wyjaśnienie nieprawidłowości, patologii, szeroko rozumianej korupcji politycznej, która została ujawniona przez media. Jeżeli ktoś chce kryć te interesy w imię jakichś interesów politycznych i partyjnych, to świadczyłoby to też o tych, którzy tak postąpią. Mam nadzieję, że Prawo i Sprawiedliwość również poprze wniosek Komisji Śledczej, a jakaś wypowiedź któregoś posła, którą pani pewnie uzyskała, była wynikiem braku refleksji i zastanowienia, bo trudno mi uwierzyć, że Prawo i Sprawiedliwość chce przymykać oko na tą ogromną sferę patologii, nieuczciwości, której koszty ponoszą mieszkańcy polskiej wsi.
Ale była, albo była to chęć, niechęć do powielania pewnych sytuacji, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość już składało wniosek o komisję śledczą w tej sprawie i wiemy, że Sejm odrzucił taką propozycję, więc na jakiej podstawie według panów posłowie zmienili zdanie w tej sprawie?
Tym bardziej, pani redaktor, kiedy mamy sytuację, iż po pół roku nic nie zostało ujawnione, a miało być ujawnione, bo rozumiem, że takie były też argumenty posłów, którzy odrzucali wówczas taki wniosek o powołanie komisji śledczej w niniejszej sprawie, to dzisiaj już te argumenty są nieaktualne. Dzisiaj sytuacja jest nowa, bo dziś wiemy, że po sześciu miesiącach żadne wnioski z tych nieprawidłowości, które zgorszyły polską opinię publiczną, nie zostały wyciągnięte, a miały być. Skoro nie zostały wyciągnięte, to to jest właśnie właściwy moment na zgłoszenie wniosku o powołanie komisji śledczej i jej przegłosowanie. Wierzę więc, że PiS nie sprzeniewierzy się swoim hasłom i poprze z całym przekonaniem wniosek Solidarnej Polski o powołanie komisji śledczej w tej sprawie.
I ostatnia sprawa, obiecuję. Czy zastanawiał się pan nad tym, jak powinien wyglądać skład takiej komisji śledczej? To znaczy, jaki powinien być rozdział członków komisji między poszczególne kluby parlamentarne? Kto ewentualnie od was znalazłby się w takiej komisji?
Panie redaktor, kwestia składu jest sprawą jednak wtórną w stosunku do samego faktu powołania tej komisji i myślę, że na to przyjdzie czas. Najważniejsze jest jednak, aby wytworzyć presję opinii publicznej na poszczególne partie polityczne, że taką komisję trzeba powołać, że nie można przechodzić do porządku dziennego nad patologią i szeroko rozumianą korupcją polityczną, która ma miejsce w obszarze działania agencji, szeroko, kilku zresztą, to nie tylko tej jednej dotyczy Agencji Rynku Rolnego, bo nie godzi się, aby w ten sposób żerować i godzi się na żerowanie na polskiej wsi, na mieszkańcach polskich wsi, na polskich rolnikach. Jeśli ktoś chce tolerować to zjawisko, to będzie przeciwko wnioskowi komisji, o komisję śledczą, jaki przedłożyła w dniu dzisiejszym Solidarna Polska.
Dziękuję bardzo, proszę.
Dzień dobry, panie ministrze. Łukasz Szelecki, Polsat News. Panie ministrze, mówił pan, że przede wszystkim ten wniosek powinien poprzeć P S L na czele z Januszem Piechocińskim. Pan już jakieś rozmowy prowadził z prezesem P S L u, z wicepremierem?
O oczywiste sprawy nie trzeba pytać, panie redaktorze.
Jest pan pewien, że Janusz Piechociński pierwszy zagłosuje za
Ja, panie redaktorze, ja odnoszę się wyłącznie, tak jak i pan, jestem uważnym obserwatorem działań pana prezesa Piechocińskiego, który bardzo głośno i konsekwentnie mówi o nowym otwarciu i nowej jakości w Polskim Stronnictwie Ludowym.
i jego koledzy?
I chciałbym traktować tego słowa serio. No, trudno sobie wyobrazić nową jakość bez odcięcia się od sfery patologii. Chyba pan się ze mną zgodzi. Jeżeli ktoś akceptuje patologię i tego rodzaju nieprawidłowości, które słusznie bulwersowały Polaków i zresztą za sprawą też pana kolegów z jednej ze stacji telewizyjnych zostały wcześniej upublicznione poprzez prowokację dziennikarską, to, no to trudno mi sobie wyobrazić jakąkolwiek nową jakość. Jeśli pan prezes Piechociński odrzuci szansę na transparentne prześwietlenie tych zarzutów i pokazanie, że Polskie Stronnictwo Ludowe podjęło kierownictwo i całkowicie odcięło się od tej sfery patologii, to znaczy, że nie chce żadnych zmian i to tylko jest kiełbasa wyborcza i puste obietnice. To też będzie ważny sprawdzian wówczas prawdziwych intencji pana prezesa Piechocińskiego. Przekonamy się wnet, jakie są jego intencje naprawdę.
Panie ministrze, bo na razie to nowe otwarcie P S L u wygląda tak, że wasz poseł, poseł Dąbrowski, przeszedł do P S L u. No i teraz dowiadujemy się z mediów, że podobno Janusz Piechociński chce zbliżenia z Radiem Maryja i ojcem Tadeuszem Rydzykiem. Pana komentarz do tej sprawy?
Panie redaktorze, Solidarna Polska od pewnego czasu przygotowywała wielką kampanię Uczciwe, bezpieczne polskie państwo.
Nie da się tej kampanii przeprowadzić w sposób uczciwie bez spojrzenia na ręce i akcji Czyste Ręce, jeśli chodzi o polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy odpowiadają za duży fragment władzy w Polsce i których nadużycia były przez państwa jako dziennikarzy naświetlane i upublicznione. W związku z tym P S L, sądzę, przewidując nasze działanie, zaniepokoił się i podjął próby dezintegracji Solidarnej Polski, ale nieskuteczne. Myślę, że w tej chwili pan prezes Piechociński sprawę przemyśli i pod presją też opinii publicznej państwa, jeśli już faktycznie chce, aby ludzie uwierzyli, że przychodzi nowy w P S L-u, poprze działania służące uczciwości, transparentności, jawności działań w obszarze Agencji Rynku Rolnego, które kontroluje P S L, bo tyle patologii, ile zostało na ten temat pokazanych i opisanych, zasługuje na to, aby sprawy zostały całkowicie wyjaśnione.
Panie ministrze, czym dokładnie ta komisja miałaby się zająć? Bo y, orzecznictwo Trybunału Konstytucyjnego mówi wprost, że y, taka uchwała powinna być, y, powinna wymieniać y, wszelkie postulaty enumeratywnie i precyzyjnie.
Tak też jest. Za chwileczkę Państwu rozdamy projekt tej uchwały o powołaniu komisji śledczej. Dotyczy to konkretnie trzech agencji związanej z funkcjonowaniem rynku rolnego czy, czy, czy obszarów związanych z rolnictwem. Chcielibyśmy wyjaśnić mechanizmy, jakie tam funkcjonują, z uwagi na upublicznione nieprawidłowości i wskazówki wynikające z różnych publikacji medialnych, że podobny mechanizm jak Agencji Rynku Rolnego ma miejsce również w innych agencjach, na przykład Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. To są naprawdę fundamentalne z punktu widzenia funkcjonowania polskich rolników agencje i nie możemy pozwolić sobie na to, by tego rodzaju podejrzenia i wątpliwości nie zostały w pełni transparentnie wyjaśnione jawnie. Przecież tu chodzi o pracę jawną przed kamerami. Tu nikt, nie, kto nie ma nic na sumieniu, nie powinien się obawiać kamer.
Panie ministrze, a dlaczego dopiero teraz? Sam pan mówił, że czekaliście z tym wnioskiem pół roku.
Ponieważ trzeba było dać szansę organom ścigania, aby sprawę wyjaśniły. Ja, co prawda z pewną nieufnością, ale jednak uznałem, że należy zaczekać na wywiązanie się przez pana premiera Donalda Tuska z jego zobowiązania, że sprawa zostanie do gruntu zbadana i wyjaśniona i konsekwencje zostaną wyciągnięte wobec tych wszystkich, którzy dopuścili się nieprawidłowości. Czy słyszeliście państwo o tych konsekwencjach i kto je poniósł po tych sześciu miesiącach?
Proszę.
Czy słyszeliście państwo po tych sześciu miesiącach o tych konsekwencjach, które zostały wyciągnięte i kto je poniósł? Może państwo macie tą wiedzę, bo ja nie mam.
Warto jeszcze, jeżeli, jeżeli jeszcze można, panie prezesie, to słowa premiera Donalda Tuska chwilę po wybuchu tej afery. Pan premier powiedział, że Elewarr będzie najbardziej prześwietlaną spółką na świecie. Czy państwo widzieliście jakiekolwiek raporty z tego prześwietlania? No my nie.
Sześć miesięcy, drodzy państwo. Jest wystarczający czas.
Proszę bardzo.
Michał Tracz, T V N dwadzieścia cztery. Dzień dobry. Mam pytania troszeczkę obok konferencji. Przede wszystkim, panie prezesie, czy mógłby pan ocenić dziś swoje stosunki, relacje z ojcem Tadeuszem Rydzykiem? To po pierwsze, rzadko posłowie pańskiego klubu są widywani w mediach ojca Tadeusza Rydzyka. A, a drugie pytanie, chciałbym poprosić pana, żeby skomentował pan list Romana Giertycha do szefa redemptorystów, w którym, jak twierdzi, dochodziło do pewnego rodzaju kupczenia w czasie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządziło wespół z koalicją Romana Giertycha i Andrzeja Leppera.
Panie redaktorze, dzisiejsza konferencja prasowa poświęcona jest zaangażowaniu Solidarnej Polski w sprawy polskiego rolnictwa, polskiej wsi, uczciwości wobec tych wszystkich, którzy powinni mieć wsparcie ze strony polskiego państwa, a są mieszkańcami terenów wiejskich, a takiego nie mają, bo pieniądze wypływają do kieszeni, gorących kieszeni działaczy czy środowisk związanych z Polskim Stronnictwem Ludowym. Natomiast nie dotyczy to spraw natury politycznej. Jeśli pan sobie życzy rozmowy na ten temat, to może po konferencji. Natomiast co do drugiego powiem tak króciutko pytania. Ja może też sugerował panu redaktorowi, żeby konfabulacji panów Kamińskiego, Giertycha, którzy są już jedną nogą, jeden jest poza polityką w ogóle, drugi jest jedną nogą poza polityką, nie czynić jakby głównym tematem poważnych rozważań politycznych, bo, bo to poważne osoby należy traktować poważnie, mniej poważne, zupełnie też mniej poważnie i to jest właśnie taka sugestia, iż wypowiedzi pana Giertycha są już kompletnie niepoważne.
Brygida Grysiek, T V N dwadzieścia cztery. Trochę nawiązując, czy ta konferencja i ten wniosek ma jakikolwiek związek z dzisiejszą publikacją, w której Janusz Piechociński zapowiada walkę o państwa, również elektorat i poparcie Radia Maryja?
Nie ma żadnego związku, dlatego że ta konferencja była sygnalizowana już w piątek niektórym z koleżanek i kolegów pani redaktor. Nie będę ich teraz tutaj wołał na świadka i wymieniał, ale rozmawiałem z niektórymi, więc nie mogłem wiedzieć o tym, że w dniu dzisiejszym ukaże się tego rodzaju publikacja.
I czy w związku z tą długą listą, którą panowie przedstawiliście, moglibyście...
Można by to porozwijać, ale pewnie tutaj zabrakłoby metrażu.
Tak, ale czy, czy moglibyście, bo, bo oskarżenia dość mocne, poprosiłabym o jakieś przykłady, znaczy kilka przykładów.
Pani redaktor, to są dane z mediów, które my bardzo tutaj cenimy i jesteśmy wdzięczni za tą śledczą pracę, jaką wykonują dziennikarze, bo niestety funkcjonariusze podlegli panu premierowi Donaldowi Tuskowi tego nie robią, mimo że premier to obiecywał. Ja rozumiem, że teraz jest taka atmosfera, niż służby, kierownictwo służb, choćby C B A, boi się tropić skutecznie polityków, bo nie chce dostać po głowie. Później nagonka jest niestety może być bolesna i, i dla nich też nieprzyjemna, jeżeli chodzi o konsekwencje. Ktoś jeszcze porówna ich do stalinowskich funkcjonariuszy z najgorszych czasów lat czterdziestych, pięćdziesiątych. Niemniej może w tej sprawie kilka słów pan poseł Patryk Jaki.
Myślę, że najbardziej kompetentną osobą w tej sprawie będzie na przykład pan poseł Żelichowski. Mógłby bardzo dużo na ten temat opowiedzieć. Pan poseł Kłopotek również mógłby dużo na ten temat opowiedzieć. W każdym bądź razie ta lista będzie po konferencji również dla państwa dostępna.
I jeszcze krótkie pytanie. Dzisiaj proces cywilny się zaczyna w sprawie krzyża. Znaczy siedmiu posłów Ruchu Palikota złożyło takie wnioski. Dzisiaj pierwsza rozprawa. Czego pan oczekuje po tym procesie?
Ja z wielkim smutkiem przyjmuję, że w polskiej polityce zamiast zajmować się rozwiązywaniem ważnych problemów dzisiaj dla Polski, między innymi rosnącym bezrobociem, zwłaszcza wśród młodych ludzi, rosnącymi kosztami życia, to musimy rozmawiać o sprawach, które nie powinny nas w ogóle zajmować, a zwłaszcza polskich sądów. Krzyż jest wpisany w naszą historię. Jest to znak chrześcijaństwa. Chrześcijaństwo jest nierozłącznie związane z funkcjonowaniem również życia publicznego i też organów instytucji publicznych w Polsce. Niezależnie, czy to jest, odwołuję się do Kościoła katolickiego, który miał oczywiście wiodący wpływ na przestrzeni dziejów naszego kraju, ale też przecież inne wyznania, odwołując się do chrześcijaństwa, i, i też miały swój wielki wpływ i zasługują na szacunek. Więc krzyż nikogo nie powinien razić, ma wymiar nie tylko religijny, ale ma wymiar też kulturowy, historyczny i czynienie z tego problemu jest próbą odwracania uwagi od istoty dzisiejszych prawdziwych problemów, którymi ten rząd w ogóle nie chce się zajmować, a Ruch Palikota idzie mu w sukurs i takim jako cichy koalicjant odwraca od tego uwagę poprzez takie absurdalne wnioski. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy państwu bardzo.